Teraz wraca moda z lat sześćdziesiątych, może grochy.
O Boże, nie.
Grochy są babcine bardzo.
Tak.
Przepraszam bardzo za babcine grochy. Y...
Grochy pogrubiają.
Tak? No masz rację, ja chciałem obcisłe. Widzisz, sam już się gubię.
Rzeczywiście coś w tym jest, że grochy pogrubiają, ale pogrubiają dziewczyny, które mają krąglejsze kształty. Nie tak jak nasza Dorota.
O, takie coś zawsze chciałem, żebyś miała. Na to się mówi chyba e, gra, nie grafitowa, ołówkowa. O.
I co, pod pachy to podciągniecie? No hello. No nie no, ale to taka spódnica zakonnica, a nie spódnica, no.
Wjechała spódnica.
Czarna taka, wiesz, jak sutanna, to ksiądz będzie zadowolony.
Dobra, długość i tutaj ten to może być. Inaczej ja tego nie widzę, ale to ja czuję, moje tutaj wystaje wszystko.
Ale damy marynareczkę, może tam coś się zaszpachluje.
Dobra.
Dużym atutem przy tego typu długości spódnicy jest wzrost naszej Doroty. Niska dziewczyna nie wyglądałaby w niej tak atrakcyjnie.
A czy żółta na, na chrzciny może być?
Także mam. Nie, mi nie pasuje, bo jestem blada.
Widzę, że zaczyna, wiesz, tak nerwowo po prostu. Biega, szuka, nie do końca wie co. Chyba nie przemyślał tych wyborów za bardzo, tylko po prostu tutaj próbuje coś szyć.
Wiesz, no generalnie Przemek to z reguły nie, nie myśli nad takimi rzeczami, tylko działa.
Na bieżąco. Uważaj, co mówisz, bo jeszcze to obejrzy.
O, o, o kurczę.
On ma spódnicę na sukience.
No przecież ma spódnicę, a on sukienkę.
Ty, ty mi chyba dałeś sukienkę. Ja muszę to zdjąć.
A zdejmij teraz tę ołówkową może.
Tego typu sukienka na chrzciny sprawdziłaby się, ale musielibyśmy do niej dorzucić co najmniej żakiet. Jeżeli jest zimniejsza pora roku, no to nawet jakiś płaszcz.
Dobra, i zrobimy właśnie przełamanie bućkami.
Ona...
I wciska stopy w te buty, masakra.
Sandałki czerwone świetnie prezentują się na nodze Doroty. Dorota ma śliczne, szczupłe, bardzo długie nogi, więc tego typu paseczek nad kostką absolutnie ich nie skraca.
O, i do tego kopertówka. Moim zdaniem ta kreacja jest świetna.
W życiu by Dorota w tym nie wyszła.
No właśnie.
W życiu.
Czy my też byśmy chyba jej nie pozwoliły w tym wyjść, prawda?
Ja też.